T-Rex to niewydany odcinek z drugiego sezonu Niesamowitego Świata Gumballa. Miał przedstawiać Gumballa i Darwina uciekających przed Tiną i jej ojcem, Mry Rexem, w zniszczonym krajobrazie Elmore. Został anulowany przez zbyt wysokich kosztów animacji i decyzji, że nie pasował klimatem do sezonu. Istnieją oryginalne storyboardy tworzone przez Jana T-Rexa. Pokazują scenę ucieczki, przerażenia i zniszczenia miasta, wyciekły do internetu i zostały zrekonstruowane przez fanów. Na YouTubie można znaleźć film The Amazing World of Gumball T-Rex. Pokazuje animację storyboardów, dzięki czemu możemy zobaczyć, jak mroczny i dynamiczny miał być ten epizod. Czy wróci w filmie? Nowy film The Amazing World of Gumball The Movie ma zawierać motyw zagubionego odcinka. Fani spekulują, że może chodzić właśnie o T-Rex. CartoonNetwork nie potwierdziło, ale to pasowało do fabuły otwieraniu portalu do kreskowego świata.
Czy chcielibyście zobaczyć, by T-Rex wrócił jako pełnoprawny odcinek, a może znacie inne historie o zaginionych historii z Elmore? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić suba. Sorry, że taka badziewny głos, ale no po prostu bez problemów by się nie udało. No, po prostu musiały być zawsze problemy. No sorry. Nara.